Witam, witam serdecznie, z tej strony Rafał z MotoRW. Słuchajcie, dzisiaj na ściance mam motocykl, który myślę, że bardzo fajnie nada się do kogoś, kto przygody z motocyklami zaczyna. Ano dlatego, że dzisiaj za sobą mam Hondę CBF 500, czyli dwucylindrową jednostkę z Hondy, bardzo przyjazne silniki, tak naprawdę dwa cylindry z tej pojemności są znane zarówno właśnie z Hondy CB500, czy tam tutaj nowsze, no to już CBF 500, ale też z Kawasaki R5, czy innych tego typu właśnie motocykli. Bardzo fajne motocykle na start, z tego względu, że ten silnik jest bardzo elastyczny, z dołu bardzo fajnie ciągnie, fajnie pracuje. Ja osobiście uważam, że te dwucylindrowe jednostki na start są naprawdę bardzo fajne. Dla kogoś, kto też nie chce nie wiadomo jakiego mocnego motocykla na start, no ale też zależy mu na bezpieczeństwie, no bo jednak w CBF 500 z tego rocznika mamy już na pokładzie system ABS, więc uważam, że to też całkiem fajna rzecz dla kogoś, kto tą przygodę zaczyna. Siódmy rok motocykla w całkiem przystępnej cenie. Jeżeli szukacie właśnie czegoś takiego, no to zobaczcie, co dla Was przygotowaliśmy. No i zobaczcie, Honda CBF 500, bardzo taki uniwersalny, prosty motocykl tak naprawdę, no nie wiem, czy jest jeszcze jakaś prostsza jednostka z Hondy, mimo że to jest 2007 rok i może poniekąd to jest duży plus, no bo już mamy na pokładzie system ABS, no jednak zmora tych starszych motocykli jest taka, że no tego ABS-u nie ma. No ja osobiście uważam, że to nie jest rzeczywiście oczywiście niezbędna, no ale dla kogoś to zaczyna, no i tak naprawdę to jest motocykl, który może służyć do wszystkiego, no dla kogoś, kto sobie tylko weekendowo używa tego motocykla, no to podejrzewam, że ten ABS też nie byłby niezbędny, no ale dla kogoś, kto codziennie by do takim motocyklem dojeżdżał do pracy, no bo też się oczywiście da, no to wtedy różnie bywa, czasem trzeba wrócić, jak deszcz pada, no i zawsze jak mamy coś do pomocy, jeżeli chodzi o hamowanie, no to fajnie. Siódmy rok motocykla, 48 tysięcy przebiegu, ale to, co jest mega ważne, uważam, że też jednym z głównych powodów, dla którego my ten motocykl nabyliśmy, jest to, że ten przebieg jest oryginalny i autentyczny i potwierdzony dokumentami. Zobaczcie, mam do tego naprawdę całkiem sporo dokumentów, wyciągów z ostatnich serwisów i tak dalej, więc jest tego sporo. Tu na każdej kartce jest przy jakim przebiegu co było robione i tak dalej, więc mega fajnie, że ktoś to zbierał. No i naprawdę ten przebieg my też na fakturze napiszemy, bo on taki jest. Oprócz tego nasza książka serwisowa, w której będzie wpisany serwis olejowy, no bo mamy w zwyczaju do większości motocykli wymieniać te oleje na start, więc tutaj też macie to z głowy. No i w sumie na dzień dobry chyba nic bym w tym motocyklu nie robił. Przednia opona, co prawda, no bieżnikowa jest super, ale jest chyba z 17 roku. No więc no tutaj bym się tego zastanawiał dla kogoś, kto będzie, mówię, weekendowo przeszłoby. To też nie jest motocykl, którym raczej się z reguły kładziecie na kolano, ale z tyłu opona jest 2022 rok, więc z tyłu macie spoko, przednia opona do zastanowienia się, ale tarcza ładna z klockami spoko, z tyłu zestaw napędowy ładny, tarcza fajna, akumulator git, no i przede wszystkim chodzi ten motocykl bardzo dobrze. Dwucylindrowa jednostka, ale ten gaźniczek jest bardzo fajnie zrobiony, bo nic tutaj absolutnie na dzień dobry poprawiać nie trzeba.
No i co, no wizualnie słuchajcie, no nowy nie jest, też nie będziemy tu gdzieś tam opowiadać bajek, że to jest jakaś maszyna po prostu perfekto, jakieś tam ślady delikatne po prostu użytkowania, chociaż sam zbiornik jest bardzo ładny, przedni błotnik tak samo, tylny zadupki też, no ale gdzieś tam na jakaś taka po prostu stopa czasu, no bo jednak tego nie unikniemy, jakaś tutaj chyba najbardziej co to delikatnie tutaj skorodowana kierownica, która jest w chromie. No i szczerze, no nie wiem, jakieś śrubeczki, może tutaj przy samym silniku, czy ta górna czapka zaworowa taka trochę już utleniona, ale uważam, że oczy tam delikatnie przerysowany układ wydechowy na rancie, ale uważam, że i tak jest przyzwoicie jak na CBF-kę 500, uważam, że jest naprawdę i tak spoko. Kluczyk przekręcony, klikamy sobie zapłon, no i dwa cylindry budzą się do życia. 58 koni, uważam, że na dzień dobry to nie jest źle, da się z tym całkiem fajnie, elastycznie pośmigać, od dołu to będzie ciągnęło. No co no. Ja tam lubię te 500, mówcie co chcecie. Wiadomo, no zawsze tych koni mogło być trochę więcej, ale naprawdę te 58 to też jest już bez wstydu. No i co? Wpadajcie do nas do Żardowa. Jaźminowa 20, MotoRW, będziecie mogli zobaczyć to cudo, ale też porównać go z innymi, bo motocykli u nas nie brakuje. Mamy tutaj w stałej ofercie zawsze ponad 100 motocykli w różnym segmencie. Myślę, że w klimacie 500 też coś fajnego się znajdzie, bo od w sumie Kawasaki R6N, jeżeli chodzi w ogóle o dwóch cylindrach, po Kawasaki R5 z tych starszych lat, coś tam naprawdę fajnego do porównania się znajdzie. No i oczywiście każdy motocykl będziecie mogli zabrać też na przejażdżkę, jeżeli będziecie mieli na to ochotę. W razie W, jeżeli taka ta bądź inna maszyna przypadnie Wam do gustu, no to w ramach informacji oczywiście Wam powiem, że my robimy kompletną dokumentację dla Was do rejestracji i taki motocykl z kompletem dokumentów do Was przywozimy. Lokalnie tutaj Żardów w okolicy dowieziemy Wam to całkowicie w gratisie. Na dalsze odległości oczywiście też możemy pojechać, ale wtedy już za dodatkową opłatą, więc zadzwońcie wcześniej, czy tam zapytajcie, ile kosztowałby taki dowóz do Waszej miejscowości. No chyba że macie busa czy przyczepkę, to wtedy oczywiście wpadajcie do nas, pomożemy Wam to zapakować na Wasze auto i sobie będziecie mogli bezpiecznie do nas dojechać i od nas tym motocyklem na pace też odjechać. Dzwońcie, jesteśmy do Waszej dyspozycji. Na szybko jeszcze tylko powiem, że jest szansa zakupu motocykla na raty. Oczywiście to też jest częste pytanie. Zadzwońcie, zapytajcie, przykryjemy Was dalej i też postaramy Wam się z takim finansowaniem pomóc. No, to chwilę odmeldowuję, widzimy się w kolejnej prezentacji. No i wpadnijcie w wolnej chwili na nasze social media, Facebook, Instagram, wszędzie tam jesteśmy. Możecie sobie tam sporo się o nas ciekawych rzeczy dowiedzieć. Lewa w górę, tymczasem odmeldowuję. Siemanko, hej!